Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zbudować automatyczną farmę w Minecraft. Na początku kopiemy sobie dwie kratki na siedem. Bierzemy dowolny blok, jeśli chcemy ją udekorować. Ja biorę półpłytkę, stawiamy ją tak sobie i tutaj. I z drugiej strony powtarzamy. Jak już to zrobimy, obojętnie z której strony, można sobie wybrać, kopiemy dwie kratki. Następnie kładziemy tutaj na dole skrzynkę, kucamy i klikamy na, nakierowujemy na skrzynkę lejkiem i budujemy go. Następnie odliczamy sobie sześć kratek od lejka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Następnie tutaj dajemy blok i tu. Powtarzamy to oczywiście z drugiej strony. Jak już to zrobimy, lejemy tutaj wodę, a następnie kładziemy tutaj bloki, obojętnie jakie. Tutaj jakieś płytki, obojętnie jakie, do wyboru, do koloru. Jak już to zrobimy, to przechodzimy do następnego kroku. Czyli tutaj usuwamy te półpłytki i budujemy trzy bloki do góry. Od ziemi oczywiście cztery, tylko jak już zbudowaliśmy ten blok, to nie trzeba. No i bierzemy wtedy tłok, stajemy pod tym blokiem i kładziemy blok tak, żeby był skierowany tym śluzem jakby do dołu. Następnie kładziemy tutaj blok i robimy takie schodki. Te dwa bloki usuwamy i dajemy sobie redstone od tego tłoka. Gdzie chcemy, można sobie tu dać na przykład przycisk, nie wiem, tu. Ja zazwyczaj daję tutaj i wtedy sprawdzamy, czy działa mechanizm. Jak działa, to wszystko dobrze. No i teraz przechodzimy do następnego kroku, czyli bajorka z wodą. Tutaj sobie obojętnie jaka wielkość, można sobie zrobić większe albo jeszcze mniejsze, takie żeby było tylko nieskończone źródełko. Jak już to zrobiliśmy, to Idziemy sobie tutaj do tego przejścia i oramy ziemię. Następnie sadzimy rzecz, którą byśmy chcieli, aby nam rosła. Teraz ja sobie przyszybszę mączką kostną, żeby wam pokazać, jak, na jakiej zasadzie to działa. Teraz jak mamy już czerwony ten redstone, to sobie włączamy go. Woda leje i zbiera itemki do leja, a z tego leja do skrzyneczki. I można powiększyć oczywiście jeszcze bardziej tą farmę i wtedy nie trzeba aż takiej zbierać tych marchewek, tylko klikasz ziemię. I jak widzicie, mamy tutaj nasze marcheweczki. No i co? Życzę miłej zabawy w budowaniu, powiększaniu. Możecie napisać w komentarzu, czy wam się to przydało i czy macie powiększoną tą właśnie farmę. No i do zobaczenia w następnym odcinku, widzowie.